No dobra, daj.
Siemaneczko, z tej strony Cypher, ze mną jest XGTALS.
Siemaneczko, a z tej strony Cypher.
<laughs>
<laughs>
Tak, na początku już mówię, że
Na początku mówię, to Kamil ma dzisiaj urodziny, to bardzo serdeczne życzenia od nas wszystkich.
tak jest.
Tak jest.
Byku ty.
Tak jest.
<laughs> Dobra, poza odcinkiem zwieźliśmy tą resztę trawy. Zrobiliśmy z niej kiszonkę. To tak o, dwie przyczepy poszły na kiszonkę, dwie na lakrów.
<laughs> Mogę się coś odezwać?
No poczekaj, bo zapomnę.
<laughs>
Tak o, w 85 zostały zmienione, już są wszędzie wały, jak się ją podłączy. Także już nie ma żadnych tam takich jakichś tych błędów. I przyczepa. Dodałem do przyczepy ten, że można ładować na nią obornik oraz kiszonkę po fermentacji. No i przy okazji zmieniłem kolor. Bo teraz można sobie wywozić kiszonkę. Dobra, wsiadaj do tamtej i ładuj i mów, co tam chciałeś.
Dobra, no to ja chciałem powiedzieć tak, bo ty coś mówiłeś o kredycie, nie?
No.
Ile masz jeszcze tego kredytu?
No właśnie, kredyt. No jakieś 3000, bo po tym jeszcze misję zrobiłem, nie?
No właśnie, to z tymi misjami to mu nie wieście, bo on misji wcale nie robi.
Tak jest.
<laughs> No. <laughs> Jak ty jeździsz, człowiek? O, błotnik do klepania. O ja pierdolę.
No co ty chcesz? No kurwa, podjedź tu z boku, a nie.
Dobrze, już podjeżdżam, poczekaj. Poczekaj, poczekaj.
No.
Poczekaj.
Ta przyczepę odczepił.
Poczekaj.
Co przodem?
<laughs> Tak.
Ja pierdolę.
<laughs> Podpinaj. Nie pierdol. No, dobra. Dobra.
I chuj ci to dało, to ja nie wiem.
<laughs>
Nie chodzi... A zresztą możesz wjechać tam do tyłu.
Dobra, dobra, dawaj, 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 dawaj. Teraz zobaczymy, czy dobrze wyskalowałeś. Tak, mhm. Kurda. Muszę się kiwa, dobra. Sorry. Sorry, sorry, sorry.
Dobra, na początek taki sucharek. Gdy żul jedzie autobusem, to autobus jedzie żulem. <laughs>
<laughs> A tak akurat nie śmieszne. <laughs>
Ty, ja mam jeszcze lepszy pomysł, zrobimy inaczej.
Kurde, cofaj ty szmato.
O, dobra, dobra, bo już całą przyczepę trzeba malować.
Syp. No to zaraz wykręcę.
No chodź tu, kurwa. Przecież nie będę jeździł za tobą.
No ładuj na co czekasz, no.
Wow.
No ja pierdolę, stawiłem się znowu, no nie.
Ale przynajmniej ci ustawiłem dobrze, miałeś. Ty zjebałeś. O, to było realność, widziałeś?
Tak.
Widziałeś?
Widziałem, w ogóle, że środek.
Łyżka w górze, a ten załadował, nie?
<laughs> <laughs> W ogóle ten początek to jest realny, kurde.
Ach.
Będę każdy ogląda. <clears throat> Dobra, cicho tam.
Nic nie było. No stój, kurwa.
<laughs> Gdzie?
W dupie.
Co? Dopiero mówisz?
Wejdzie czy nie wejdzie?
Pierun wie.
No kurwa.
<laughs> Co zrobiłeś?
Zajebie. Co zrobiłeś?
<clears throat>
Ile tam masz?
Nie wiem, jeszcze nie podpiąłem.
<clears throat>
No po co ci to było fermentować?
A po co?
96% syp.
A domyśl się po co?
No do krów, nie? No ale to po co teraz to wywozisz?
Na kasy? Żebyś trochę wybić? Dobra, wio.
Ale gdzie?
Daj, ja pojadę.
To jedź, ja będę ładował. Zamiast gasić to gówno. Kurde światło, dobra.
To co, pora na kolejnego sucharka? <laughs>
No, tylko jakieś śmieszniejsze, nie takie jak tamten. <laughs>
Tamten to był, wiesz, tamten to był suchar, nie? Taki w chuj sucharowy. <laughs> No nie wiem, no to pomyślę, poczekaj.
Tak, tak. Dajesz, kurwa, dajesz, nakręcasz się.
O kurwa, ty, tą mapę zmienili, tu jest trochę inna droga. Ach, dobra, pojedziemy tędy. W końcu jest to traktor. Ej, dobra. To będzie taką... Leżą dwa pety, nagle jeden...
No. Nawijaj, kurwa.
<laughs> Leżą dwa pety, nagle jeden do drugiego mówi: ty, co ty taki dzisiaj wkurwiony od rana? O, bo dziewczyna mnie rzuciła. <laughs> Suchar, nie?
Co jest?
Suchar, nie? <laughs>
Tak.
Kurwa, jak, co, czemu to? To kurwa jest ruch drugostronny? Cs. Ale jazda.
Kurwa, kurwa, jaki ma brzuch już, ja pierdolę.
Kurwa. Ty, ale zmienili teraz tą mapkę, zajebiście, ty.
Ta?
No, człowieku, ty. <laughs> Tu są te, jak to się mówi. Ej, kurwa, mów. No, progi zwalniające.
A.
W ogóle znaki wszędzie są.
Teraz mój sucharek.
Patrz ta, jak leci kaska.
Co wyjdzie, jak blondynka wyjdzie z prysznica?
Nie wiem.
Czysta głupota.
Ahahaha.
<laughs> Co krzyczy chemik, gdy go coś zaboli?
Chuj wie.
<laughs> Złoto.
Czemu złoto?
Nie wiem, o co tu chodzi właśnie.
Fail! <laughs>
O, <laughs> co jest? Tego nie zgadnij. Co to jest? Duże niebieskie i je gwoździe.
Duże niebieskie. Ty, słyszałem to ostatnio, ale zapomniałem, czekaj. Duże niebieskie gwoździe?
Ta, dobrze, gwoździojad.
No właśnie.
<laughs> O Jezu. <clears throat>
Dobra, pojedziemy tędy, to jest troszeczkę szybciej.
Jak się nazywa dziecko polane kwasem?
Bachor.
Rozpuszczony bachor.
A no właśnie.
<laughs>
Tak coś czułem.
Cypher, już są bugi. Zgasiłem ciągnik, a chodzi wentylator. Co to ma być?
Bo kurwa jest ten mod odpalania i przez niego musisz nacisnąć jeszcze Enter.
Dobra, naciskam Enter.
Tylko zmień pierw na ciągnik.
Ciągnik odpala, wentylator przestaje chodzić.
A Z wciśnij. Muszę wywalić ten mod odpalania ręcznego, bo on jest źle zrobiony pod inny klawisz, dlatego wszystko psuje. Powinien być zrobiony pod Enter, a nie pod Z.
A, walić to. Dajesz, kurwa. To tu ręczny jest? Nie, nie ma ręczny.
No jak nie ma? Jest, tylko że na multi nie wiem czemu nigdy nie działa.
Ale mi chodzi o... Czy teraz zaciągałeś?
O. A nie. Chociaż.
Nie, nie zaciągałeś.
A człowieku się wzbogacimy. O ku...
O, sorry.
No, dobra, chyba powiedziałem to w złą porę, chyba się nie wzbogacimy, bo trzeba będzie klepać maskę.
<laughs>
O, jesteśmy na plusie 3000.
A kto na początku błotnik skasował?
W sumie można... Dobra, ja kawałek, a nie całą maskę wjechać na przyczepę, kurwa. No dobra, dobra, jeszcze przyczepę trzeba będzie robić, kurwa.
Dobra. <laughs> I ty i tak za to nie płacisz.
Podjedź. Dobra, dobra, cicho. Jesteśmy na plusie prawie 4000.
Tak, chyba ty jesteś, bo ja z tego grosza żółtego nie widzę.
Dobra, przecież to jest nasze wspólne konto, nie?
<laughs> Tak.
Ile tam jeszcze jest tej kieszonki?
Nie wiem.
Aha, dobra, nie.
3%.
12 ton. Ja pierdolę, ale... Trzeba będzie jeszcze dwa razy jechać.
Jest.
Kur...
Burak cukrowy. Pełno?
Ale kija, człowieku, trzeba będzie jeszcze dwa razy jechać.
Dobra, to masz do roboty.
Ej, kurwa. Ty, ty, ty.
Najpierw płaczesz, że nie masz kasy, a teraz ci za dużo jechać jeszcze raz. No ja...
<laughs> A ja.
Cypher, Cypher.
No tak, tak to by się wzięło dwie przyczepki. Jeszcze jedno kupiło, to by się na dwie jechało. Mniej ropy by się spaliło przy okazji. Kurwa, jakie doły. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Tu gdzieś kamień był. A może nie?
Dobra, jestem, kurwa.
Gdzie ty masz znowu kurwę?
Jestem na wsi u mnie, nie?
Hehe. To ja chyba tam wpadnę. <laughs>
<laughs> No właśnie, można to się przyjść.
Od razu będę miał gdzie przenocować.
Znaczy
<laughs>
się były dwie, nie? Tylko jedna w ciąży jest, nie?
A to standardzik widzę.
Patka. Ale jeszcze jedna jest czysta, tak więc możesz korzystać.
To chyba wpadnę, od razu będę miał gdzie przenocować. <laughs>
A mam tyle miejsca w domu, że starczy wam spokojnie.
A jak nie, to pójdziemy na sianko i zrobimy bzykanko.
A jeszcze. <laughs> Jeszcze nie mam miesianka. Tutaj.
<laughs> Fajnie ta przyczepa wygląda, fajnie wysypuje, wszystko fajnie. Ty, ty, ty. Tu, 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 tu. 12 tysięcy prawie. Czyli ile dostajemy? Gdzieś tak około 8 tysięcy za przyczepę. Więcej trochę, ponad 8 tysięcy za przyczepę. Czyli jeszcze będzie gdzieś około
Kurwa, słuchasz mnie.
z 15 tysięcy, bo tam później będzie chyba pełna.
Co teraz będziemy kupywać?
Nie wiem.
Coś do krów jakąś tą, żeby zrobić z tą owijarkę, tą
Prasę pasuje kupić.
prasę i mieliśmy kupić drugi kombajn.
No tak. Kombajn może poczekać, jak dłużej musisz mieć.
No właśnie, gnój. A jak nie, to się pozbiera kasę na pole. <laughs>
Ty ten bizon to jakiś lichy. 5700 tylko. A prasa kosztuje... Ile prasa? 10 tysięcy.
Ładuj!
Łe.
Ładuj!
Dobra.
Ja zaraz posprawdzam, co i jak, gdzie. Co i jak, gdzie, co i jak.
Odpalaj Francu. Bizona to proponuję na koniec kupić, on jest tani.
Co?
Kombajn.
Czy to już ten Z056 13 kosztuje, nie 12. A ten... <laughs> A bo to taki po tuningu.
<laughs>
<laughs> Tam parę łożysk brakuje i takie tam. <laughs>
Będziemy edytować.
Właśnie.
<laughs>
W sumie ty trzeba będzie coś kupić, jeszcze jakieś pługi, bo tu nic nie ma. Ty, ten pług szóstkę trzeba będzie podczepić do czegoś, tylko do czego?
No nie mamy takiego silnika.
Kurwa, człowieku, prawie 60 tysięcy za rozrzutnik, ja pierdolę.
<laughs> Nie wiem, jak my wydołamy.
No ja wiem tylko tyle, że ten sezon to mi się zajebiście podoba.
<laughs> Pewno?
Ile tam jeszcze masz?
Czekaj. 1%, 5000.
5000, czyli ja resztę wejdzie na przyczepkę. Dobra.
Czy jeszcze dwie łyżki. <clears throat> O, słoneczko mamy dzisiaj. Widzę w pogodzie.
Czyli widzę, że ten odcinek to będzie tylko sam spędzony na wywożeniu.
<laughs>
Teraz ty pojedziesz.
Ja nie wiem gdzie.
To ja pojadę rowerem. <laughs>
<laughs>
Chociaż nie, rower za wolny jest.
A 25 na godzinę, ile Ursus leci?
Miejscami 30, 29, 28.
Dobra.
I teraz wyobraź sobie, że nie mamy tej przyczepy i woź po tej łyżce.
O kurde.
<laughs> Kurwa.
Ropy by poszło.
Robi, kurwa. To ja nie wiem, ile by ten odcinek musiał trwać. <laughs>
<laughs>
Pitu, pitu, zero bitu.
Na pewno sporo. Cin, cin, cin.
Wow. Aż tak daleko odjechałem?
Ty, ta nowa gierka teraz wyszła z Ubisoftu, nie?
Co?
Nowa gierka teraz z Ubisoftu wyszła.
Ta?
Pasuje ją kupić.
Jaka?
Jak ona się zwała? To ja ci nie powiem, kurde. Muszę później ją zobaczyć.
Ale o czym ona jest?
No coś takiego jak GTA.
A to nie wiem.
No, w świecie gier namiesza porządnie.
Gold Dog czy coś takiego?
No.
To widziałem. Znaczy, tylko tytuł widziałem. <laughs>
Coś takiego, coś takiego.
Ale o co w tym chodzi, to nie wiem.
No, coś takiego podobno jak GTA, otwarty świat tam jest.
Chuj z tym znakiem stop. Co? Do GTA, ta?
Otwarty znak, świat podobno jest. Ale nie wiem.
To ciekawe.
No.
Ciekawe, ile ogólnie waży ta gra. Ile Battlefield waży? Już chyba z 40 giga, nie?
No, jakoś tak.
Jak ta gra będzie zajmować około z 30 przynajmniej, no to można powiedzieć, że będzie się może grało dobrze.
Dlaczego?
No, im więcej waży, wiesz, tym lepiej się ten gra, grafika jest, nie?
A zaraz ci powiem, kurde.
Dobra, ja już jestem, ty ładuj, ja nie.
Dobra.
<laughs> Później będziesz sprawdzał.
Dobra ludzie, tak więc pomału będziemy kończyć. Ostatni załadunek.
Mogłeś bliżej się wysilić.
O, za to ty żeś się wysilił, kurwa.
<laughs>
Przodem prawie całym.
Nieprawda.
Nie.
Tylko lampami.
No ta, ja to co innego widziałem.
Dobra, wsio.
No i elegancko. Stój, kurwa. Jedź, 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 jedź.
<laughs> Nie bój się.
O, kurwa, aż przyczepa siadła.
<laughs> Same amory założyłeś. Jakieś z Biedronki.
Właśnie dobrze, bo fajnie siada.
Jakieś z Biedronki.
Tak, zero ołowiu.
Co?
Zero ołowiu, zero metalu. Zero miedzi i dupa siedzi. <laughs>
<laughs> Tak jest, mi się zgadza.
No dawaj jakiegoś suchara na koniec. Kurwa, ale trzepie tym ciągnikiem w środku. Kurwa, co go tak trzepie? Kurwa mać. Już to mało, cała ta konsola nie odpadnie, kurwa, z kierownicą.
Zaś ci powiem, ile ta gra waży. U, a cenę to ma słabą. 6,9. Za 114 zł już się kupi.
No wiesz, przecież cena ten, ocena to tam...
25 giga na dysku potrzebuję. To tak 20 zajmuje może. Bo oni zawsze piszą więcej niż gra zajmuje.
Ciekawa to no nie, chyba nie będzie z grafiką.
Wydaje się fajna. A kupię to
No, mi Thief też się wydawał fajny, ale jak zacząłem grać, to <laughs> zrezygnowałem z niego.
tam trzeba poznawać gry.
Ciekawe, czy teraz wysypie się. Dobra, ludzie, tak, to już jest koniec. Ach, jeszcze kurwa nie to. To już jest koniec.
Pięknej historii.
Tak, wywożenia kiszonki. Dobra, tak więc tutaj mamy... Uuu, człowieku, 22 tysiące na plusie i 0 kredytu.
O, szacun!
Ach. No jak, kurwa. Trzeba będzie kosić jeszcze raz taką trawkę. <laughs> Tylko tym razem się kupi jeszcze jedną przyczepę, żeby na dwie wywozić. I dobra. W tym odcineczku można powiedzieć, że tylko wywieźliśmy kiszonkę i to wszystko. Tak więc czekajcie do następnego odcineczka, w którym będziemy robić... No właśnie, co my będziemy robić? Się okaże, poza odcinkiem się okaże.
Kupować maszyny.
Tak więc na razie.
Cześć.